Georges Simenon. Maigret i trup w kanale.
Halo? Tu Maigret.
E, dzień dobry, komisarzu. Dzwoni Janvier. Dziś nad ranem właściciel barki pływającej w kanale Saint-Martin odkrył w pobliżu śluzy de Récollets pływającą w wodzie rękę mężczyzny. Wyciągnęliśmy ją na nabrzeże.
A jak długo mogła przebywać w wodzie?
No, chyba ze dwa, trzy dni.
Niczego więcej nie znaleziono?
Trwają poszukiwania. Wezwaliśmy nurka, Wiktora K D.
No dobrze, dowiedz się, Janvier, czy na nabrzeżu nie było ostatnio jakichś bujek, krzyków, wołania o pomoc, czy czegoś takiego.
Dobrze, szefie. Mam tu paru swoich ludzi i rozejrzymy się.
Niedługo tam przyjadę. Janvier, znaleziono coś jeszcze?
Yy, tak, goleń i stopę. A dosłownie przed chwilą wyłowiono tułów.
A głowa, co z głową?
No, głowa jest cięższa i na pewno głębiej weszła w muł.
To dobrze, powiadomię prokuratora. A wszystko, co znaleźliśmy, przekażemy do naszego instytutu z prośbą o ekspertyzę. E, czy tu jest gdzieś w pobliżu telefon?
Jest w bistro, tuż za rogiem.
Jest tu kto?
Zaraz. Co dla pana?
Ma pani dobre białe wino?
Hmm.
Jedno białe wino. E, mogę prosić o żeton do telefonu.
Tam jest kabina.
Pani zdrowie.
Mm, dziękuję.
Dobre wino. Sancerre?
Nie, okolice Poitiers.
E, pani tam ma rodzinę? Gdzie pani mąż?
Pojechał tam.
A, w niedzielę wieczorem.
<laughs> Dlaczego w niedzielę?
Nie wiem, tak słyszałem.
Wyjechał w piątek wieczór.
Był ktoś u was, kiedy wychodził z domu?
O, było parę osób. Nie pamiętam. Nie zwróciłam na nikogo uwagi.
A czy mąż wziął bagaż?
Tak, swoją walizkę.
Pamięta pani, jak był ubrany?
Szary garnitur. No, tak mi się w każdym razie wydaje. Tak, tak.
A gdzie on teraz jest, wie pani?
No, pojechał do Poitiers. Niedługo wróci.
No jak, doktorze Paul? E, czy już coś panu wiadomo?
No, wstępne oględziny wskazywałyby na pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Proszę spojrzeć na tę dłoń, komisarzu. Duża i mocna, nawykła do ciężkiej pracy.
A, tak wygląda na rękę robotnika.
Nie, raczej wieśniaka. Korpus mocno owłosiony, krępy, blizna pooperacyjna sprzed kilku lat. Wyrostek.
Robaczkowy?
No tak. A co z głową?
Dotychczas nie znaleźliśmy. Od kiedy nie żyje?
Wygląda na to, że od trzech dni, nie dłużej, a możliwe, że krócej.
To znaczy, może od ubiegłej nocy?
Niewykluczone, że od poprzedniej. To bardzo amatorska robota. Kości pocięto zwykłą piłą do metalu. Resztę wielkim nożem kuchennym. Są takie w każdej restauracji i prawie w każdym gospodarstwie domowym. Trwało to pornie.
Tak, proszę do mnie zadzwonić, doktorze.
Dobrze, dam panu znać, jak coś odkryję, komisarzu Maigret.
Słucham.
Tu komisarz Maigret, panie sędzio.
O, witam, Maigret. Wrócił pan z nad kanału?
Nie, z Instytutu Medycyny Sądowej.
A doktor Paul jest na miejscu?
Bada teraz wnętrzności tego nieszczęśnika.
Hmm. Nie, nie zidentyfikowano ciała.
Na to nie możemy liczyć, póki nie znajdziemy głowy, chyba że jakimś cudem.
A właśnie, właśnie, Maigret, chciałem z panem pomówić.
Tak.
Widzi pan, w zwykłej sprawie, kiedy ofiara jest zidentyfikowana, wiadomo, czego się trzymać. No, rozumie pan. A tutaj, tutaj nie mamy pojęcia, kim się ten człowiek okaże jutro, pojutrze, za godzinę. Wszystko jest możliwe, Maigret. Wszelkie niespodzianki, nawet te najbardziej nieprzyjemne. I dlatego musimy zachować najwyższą ostrożność.
Jak tylko będę wiedział coś więcej, panie sędzio, natychmiast pana powiadomię.
Dziękuję, Maigret.
Słuchaj, Janvier, co to dzisiaj mamy? Wtorek?
Y, tak, szefie.
Zakładając, że doktor Paul nie pomylił się przy wstępnej ocenie i ciało rzeczywiście leżało w kanale Saint-Martin, przez czterdzieści osiem godzin zabójstwa dokonano w niedzielę. I to wieczorem lub nocą, bo przecież trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś pozbywał się paczek z częściami ciała za dnia, mając pod nosem posterunek policji.
Mhm. A gdzie ta głowa?
A właśnie, może na dworcu, może w przechowalni bagażu, a może tak utknęła w mule, że żaden nurek jej nie znajdzie?
O, dalej szukamy. A na nabrzeżu wśród gapiów zwrócił moją uwagę dwudziestoletni chłopak z trójkołowym wózkiem, takim jakim mają dostawcy. Widziałem go tam ze trzy razy. Lapointe próbował go nawet zatrzymać, ale niestety mu umknął.
A. Słucham, tu Maigret.
Doktor Paul z Instytutu Medycyny Sądowej.
A, co nowego, doktorze?
Pod paznokciami naszego delikwenta odkryłem ziemię zmieszaną z saletrą.
A, to taka mieszanka, którą się spotyka w piwnicy, zwłaszcza wilgotnej, prawda? Dużo tego?
No właśnie, dużo. Nie można się tak zabrudzić za jednym razem.
Więc chodził często do piwnicy.
To tylko przypuszczenie.
A co z ręką?
Za paznokciami znalazłem podobną substancję, tyle że zmieszaną z drobnymi odpryskami czerwonego laku.
Laku, to, to do, do uszczelniania korków, tak? W butelkach z winem.
Tak, dokładnie. No, to na razie tyle, komisarzu.
O, bardzo dziękuję, doktorze. Tak, a widzisz, on wie, że to jednak właściciel knajpy. <laughs> Jaka prosta sprawa trafiła się nam tym razem. Spójrz na tę kobietę, Janvier. Ma w sobie coś niepokojącego. Wydaje się, jakby nieobecna.
Ha, wygląda na to, komisarzu, że sobie pociąga. Zresztą tak też mówią ludzie.
Dosięgnąłem języka. Nazywa się Alina Calas. A jej mąż Omer, silny, krępy mężczyzna, pochodzi ze wsi. Zawsze sam obsługuje klientów. <laughs> Z wyjątkiem godzin popołudniowych, kiedy chodzi na bilard do piwiarni na ulicy Lafayette. Ma bzika na punkcie bilardu.
Tak, a klientów coś tu nie za wiele.
O, nic dziwnego, knajpa jest trochę na uboczu. A poza tym jakoś ciemno tutaj i smutno.
Co panom podać?
Dwa białe wina.
Proszę bardzo.
A mąż jeszcze nie wrócił?
Nie.
Kiedy wróci?
<laughs> Nigdy mi tego nie mówi.
Może ma pani fotografię męża?
O, nie mam żadnego jego zdjęcia.
O! Jest chłopak z nad kanału. Zaraz go tu przyprowadzę.
No. Chodź, chodź, chodź. Dlaczego uciekałeś?
Bo nie cierpię gliniarzy.
Ech, nazywa się Antoine Christian. Ma dziewiętnaście lat i mieszka z matką na Faubourg Saint-Martin. Pracuje w firmie dostawczej.
Znasz Omera?
Nie znam żadnego Omera.
A tę panią znasz?
Z widzenia.
Nigdy tu nie wstępowałeś na kieliszek?
Może i tak.
A gdzie twój wózek?
Po szefa. Skończyłem robotę o piątej.
Janvier, oddaj mu dowód.
Mhm.
Niech sobie idzie. Pani Calas, prosimy jeszcze dwa białe wina.
Ach, już podaję.
Pani zna tego chłopaka?
Znam. Przychodzi czasem tutaj.
Po południu, tak? Jak ma dostawy w waszej dzielnicy?
Mm, tak.
Pani Calas, czy Antoine jest pani kochankiem?
O, zdarzało się nam.
Może są jacyś inni?
No, jest paru.
A dlaczego?
Co dlaczego?
A dlaczego pani jest żoną Omera Calasa od dwudziestu czterech lat?
Mieszkam z nim od dwudziestu czterech lat.
Nie macie ślubu?
Mamy. Pobraliśmy się w merostwie szesnaście czy siedemnaście lat temu.
A dzieci są?
Mamy córkę. Skończyła teraz dwadzieścia cztery lata. Nie mieszka z nami, jest asystentką profesora Lavaux, chirurga ze szpitala Hotel Dieu.
Pamięta pani może, czy mąż miał przed kilku laty atak wyrostka robaczkowego?
A, tak, pięć, sześć lat temu, tak. I operowano go.
Aha. Jak pani się poznała z mężem?
<laughs> Jesteśmy z tej samej wsi. Nazywa się, znaczy ta wieś, Boissancourt.
Pani Calas. Nikt podobny do pani męża nie wsiadał w piątek do pociągu odjeżdżającego do Poitiers.
Mam nadzieję, Maigret, że nadal trwają poszukiwania tej głowy.
Nie uznałem tego za konieczne, panie sędzio.
No, szczerze mówiąc, Maigret, jednego nie rozumiem. Dlaczego nie sprowadził pan kobiety i chłopaka do swego gabinetu, by poddać ich owym, owym słynnym przesłuchaniom, w których przecież pan celuje? <laughs> Spodziewam się, że nie wierzy pan ani w jedno słowo tej całej Calas.
Nie zupełnie.
Nie wie, gdzie pojechał jej mąż i kiedy wróci. <laughs> Coś takiego.
Jej dom jest pod obserwacją. Dowiedziałem się, że pani Calas ma podobno jeszcze jednego kochanka.
O.
A, mężczyznę w sile wieku, który albo mieszka w tej dzielnicy, albo tam pracuje.
No, dla mnie sprawa jest jasna, Maigret. To nie są ludzie, z którymi należy obchodzić się w rękawiczkach.
Pan do mnie?
Czy panna Lisette Calas? E, jestem komisarz Maigret z Policji Kryminalnej.
Um, na pewno o mnie panu chodzi?
Pani rodzice mieszkają na Quai de Valmy, prawda?
Tak, ale ja już...
Nic, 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 nic. Ja chcę tylko zadać pani kilka pytań.
W każdej chwili profesor może mnie wezwać. To pora obchodu i muszę...
Rozmawiałem z pani matką.
Zarówno matka, jak i Calas od dawna są dla mnie obcy. Odeszłam z domu. Nie mogłam tam wytrzymać. Oni coraz bardziej się nienawidzili.
A kiedy ostatni raz widziała pani swoją matkę?
Hmm, chyba miesiąc temu. Zawsze wybieram porę, kiedy nie ma go w domu.
A może pani y, widywała u matki takiego mężczyznę, no, w sile wieku, z rudymi włosami?
O, to chyba Dieudonné. Trochę dziobaty. Przychodzi czasami popołudniami do bistra. Taki spokojny, z tych, co to spędzają wieczory w kapciach przy kominku. Matka jest z nim bardzo zaprzyjaźniona. O, to po mnie. Pan wybaczy.
Dziękuję panno Lisette. Myślę, że się kiedyś jeszcze spotkamy.
Czy zwróciłeś uwagę, Janvier, jak dawno nie piliśmy piwa, a naprawdę należy się nam po kufelku, co?
Mhm. O, przyjemności nigdy za wiele, komisarzu Maigret. Dwa duże piwa, proszę.
Sprawa tej Calas nie daje mi spokoju. Trzeba jak najszybciej wysłać naszego człowieka do miejscowości Boissoncourt. Skąd obydwoje pochodzą? Musimy się dowiedzieć czegoś o nich. Z czasów ich młodości, rozumiesz? To bardzo zagadkowa para, w ogóle nie pasowali do siebie. Często zastanawiam się, dlaczego ona wyszła za Calasa i dlaczego go potem nie rzuciła.
O, też o tym myślałem. Jeszcze dzisiaj pojedzie tam Lapointe.
Tak, no, dzwonił do mnie sędzia Camelliot. Podpisał już nakazy aresztowania pani Calas i tego chłopaka Antoine'a.
Mhm.
No i wydał nakaz rewizji.
Ciekawe, czy coś z nich wyciągnie. No, to może jeszcze po kufelku, komisarzu?
I chętnie.
Mm. Aha. Y, szefie, jest już cała ekipa dochodzeniowa. Od czego zaczynamy?
Dobrze sprawdźcie kuchnię. Tak a, a potem w obu pokojach, na górze i w łazience. I, a i pamiętajcie, że jest jeszcze podwórko i piwnica, do której... O! To chyba do niej prowadzi ta klapa.
Tak, panie komisarzu, tak.
Sądzi pan?
Tak?
Naprawdę sądzi pan, że tutaj zamordowano i poszatkowano tego faceta?
Możliwe. Pani Calas, pani pójdzie ze mną.
Słucham. Jak to? Mam zabrać rzeczy na zmianę i przybory toaletowe?
No tak, na wszelki wypadek.
Za chwilę będę gotowa.
Chłopcy, przeszukajcie wszystko dokładnie.
Dobrze, panie komisarzu.
Już się robi, panie komisarzu.
Ja niedługo do was wpadnę.
Sprawdzamy wszystko.
Możemy iść.
A czy ten drugi, pani Calas, był tutaj w piątek po południu?
Jaki drugi?
Taki pani kochanek, ten prawdziwy.
Co? O, o kogo panu chodzi?
O rudego mężczyznę w sile wieku ze śladami po ospie, niejaki Dieudonné. Wie pani, zastanawiam się, dlaczego wyszła pani za Calasa i dlaczego pani go potem nie rzuciła. Czy pan Dieudonné Pape?
Tak.
O co chodzi? O nic, dowiedziałem się, że pan pracuje w tej bazie transportowej i chciałem z panem pogadać. Zaraz zejdę z platformy. O co chodzi? Ja jestem komisarz Maigret z Policji Kryminalnej. Może przejdziemy do bistra Calasów. No, to zaledwie parę kroków, dobrze? O, proszę. Proszę, niech pan siada. Ja bym e, chciał pana prosić o, o kilka informacji. No, jesteśmy na miejscu. Proszę, proszę, tutaj bliżej. Niech pan siada. Pro... A nie, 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 nie. Niech pan siada na swoim miejscu, bo, bo chyba ma pan tu jakieś swoje stałe miejsce, prawda?
Nie rozumiem.
No, jest pan tu przecież zadomowiony.
Ja jestem... Jestem po prostu klientem.
Był pan tutaj w niedzielę?
Nie byłem. Wyjechałem do siostry w Nogent-sur-Marne.
A, to zaraz sprawdzimy. A kiedy po raz ostatni widział się pan z panią Calas?
W sobotę.
W sobotę. Na której zmianie pracował pan w zeszłym tygodniu?
Na porannej.
A zatem zaszedł pan tutaj po południu. Czy Calas był w domu?
Kiedy przyszedłem, nie było go.
Ale potem wrócił.
Nie pamiętam.
Długo pan tu siedział?
E, ze dwie godziny. Wypiłem kieliszek, pogadałem.
Pogadał pan z klientami, tak?
No, głównie z Aliną. Jesteśmy zaprzyjaźnieni. Znamy się od dziesięciu lat.
Tak. I od dziesięciu lat przychodzi pan tu codziennie.
Prawie codziennie.
Pod nieobecność męża. Czy pan jest jej kochankiem?
Kto to panu powiedział?
Nieważne, tak czy nie?
Coście z nią zrobili?
Jest na przesłuchaniu sędziego śledczego.
Z jakiego powodu?
Nie wie pan o tym, że Calas został zamordowany, a jego zwłoki poćwiartowane i wrzucone do kanału?
Nie mam nic do powiedzenia.
To pan zabił Calasa?
Nie mam nic do powiedzenia.
O, dobrze, że pan przyszedł, szefie.
No.
W czasie pana nieobecności w komisariacie przy Quai des Orfèvres dzwonił Lapointe. Wrócił już z Boissoncourt i chciał panu zdać dokładną relację. Powiedział też, że dzisiaj wieczorem przyjeżdża do Paryża notariusz z Boissoncourt, Pierre Canonge, i że zatrzyma się w hotelu d'Orsay.
W porządku, Janvier. Spotkam się z nim zaraz po przyjeździe. A co znalazła nasza ekipa dochodzeniowa w mieszkaniu pani Calas?
O, odkryliśmy odciski palców tego faceta z kanału, a także odciski Dieudonné Pape, magazyniera z bazy transportowej. No i oczywiście pani Calas. Natomiast dokładne badania szalika pani Calas wykazało, że przyczepione były do niego włókna sznurka, którym obowiązana była ręka i korpus wyłowiony z kanału.
A ślady krwi?
O, nie było. Całe mieszkanie zostało w ostatnich dniach dokładnie wysprzątane. Nie sprzątano jednak w szufladach, szafach i szafkach.
Pościel, bielizna?
Wszystko oddane do prania. Mamy już adres pralni.
A walizka, z którą miał wyjechać Calas?
A, była w przechowalni bagażu na Gare de l'Est. W środku był szary garnitur i podręczne rzeczy. Oddał ją młody chłopak, z opisu podobny do Antoine'a.
Czego pan się napije, komisarzu?
Poproszę o piwo.
Kelner, piwo. A dla mnie kieliszek czystej. Zapewne nigdy nie był pan w Boissoncourt.
Nigdy, panie Kononże.
Miejscowość leży w bok od głównej trasy. Nie ma tam nic ciekawego dla turystów, ale wracając do rzeczy, czy człowiek wyłowiony z kanału Saint-Martin to ten drań Calas?
Znaleziono te same odciski palców w mieszkaniu na Quai de Valmy. Znał pan Calasa?
Hmm, tak, kiedyś go znałem, ale lepiej znałem dziewczynę, która została jego żoną. No, pańskie zdrowie.
Tak.
To córeczka miejscowego bogacza Honoré de Boissoncourt. Poza zamkiem Boissoncourt posiadał kilkanaście gospodarstw rolnych o łącznej powierzchni dwóch tysięcy hektarów, ponad tysiąc hektarów lasu i dwa stawy.
O, i pani Calas to jego córka?
Hmm, właśnie.
A Omer?
Pracował w zamku przez cztery lata jako kamerdyner. Jego ojciec był sezonowym robotnikiem, ladaco i pijaczek. Wszystko to działo się dwadzieścia pięć lat temu.
To co, napijemy się wódki? Panie komisarzu? Kelner!
Tak?
Dwie czyste.
Tak jest, słucham.
Otóż Alina zaszła w ciążę z Omerem i po straszliwej kłótni z ojcem uciekła z domu. Dwa tygodnie temu Boissancourt zmarł.
Zaraz, zaraz, chwileczkę. Czy Boissancourt nie wydziedziczył córki?
<laughs> Wszyscy myśleli, że tak. A teraz okazało się, że cały majątek dziedziczy córka. Jeszcze po jednym komisarzu.
Powiadomił pan panią Calas?
No tak. Widziałem się z nią w zeszłym tygodniu. Stała za kontuarem. Wydawało mi się, że jest wstawiona. Pije, prawda?
O.
Powiedziałem jej o śmierci ojca, że nie zostawił testamentu, że ona wszystko dziedziczy. I usłyszałem, że zrzeka się spadku, że niczego nie chce.
A czy są inni spadkobiercy?
A skądże, tylko ona. Powiedziałem, żeby się zastanowiła. Zostawiłem jej swoją wizytówkę, prosząc, by zadzwoniła lub napisała, gdyby zmieniła zdanie.
Co to był za dzień?
Czwartek.
Widział ją pan potem?
Nie, a za to widziałem Omera. Przyjechał w piątek po południu do Boissancourt, a w sobotę rano był już u mnie w gabinecie. Przypuszczam, że znalazł moją wizytówkę z adresem biura notarialnego. Twierdził, że ma prawo przyjąć spadek w imieniu żony. Wyszedł wściekły i zaraz potem wyruszył do Paryża. No i ciąg dalszy znamy. O, zdrowie. Panie komisarzu, zdrowie.
Zdrowie.
Tak. Ale wie pan, ja tego nie rozumiem. Dlaczego zrzekła się fortuny, która jej spadła jak z nieba? Przejdźmy się kawałek po świeżym powietrzu. A więc pana zdaniem to ona zabiła.
Nie, nie sądzę.
Kochanek?
Niewykluczone. Wyobraźmy sobie, Omer wraca z Boissancourt w sobotę po południu, koło czwartej.
Hmm.
Każe Alinie iść na górę. Grozi jej, bije.
I w tym momencie pojawia się kochanek.
No tak, tak to sobie wyobrażam. Dieudonné Pape zna <laughs> mieszkanie. Usłyszawszy dochodzące z góry odgłosy szamotaniny, wbiega na piętro, śpieszy na ratunek Alinie
No i kochanek zabija męża.
i zabija męża. Rozmyślnie lub przypadkowo, zadając mu cios jakimś narzędziem.
Po czym kroi go na kawałki.
A wie pan, że to najspokojniejszy człowiek pod słońcem?
Halo?
Halo, Maigret, to pan?
A, tak, panie sędzio.
O, <laughs> widzi pan, miałem rację, że ich zatrzymałem.
Całą trójkę.
A nie, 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 Antoine'a zwolniłem do domu.
Tamci się przyznali?
Tak, tak.
Do wszystkiego?
Do wszystkiego, Maigret, cośmy obaj z panem podejrzewali. Słusznie zrobiłem, że zacząłem od papa. Kiedy skończyłem swoją wersję wydarzeń, nawet słówkiem nie zaprzeczył.
A co z nią?
O, on powtórzył swoje zeznania w jej obecności. Nie miała wyjścia. Musiała się poddać.